Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać obrzeże betonowe. Utworzyłem sobie już dwa narzędzia przy pomocy sequence obrzeże i podsypka, dwie grupy, więc mogę zacząć już działać. Wchodzę do grupy obrzeże. Tak, tu już sobie punkty też już pisałem, żeby przyspieszyć, skrócić trochę ten filmik, ale Wam pokażę, jak wyglądają. Punkt P jeden jest punktem origin. On się nic nie zmienia, czyli ma zero, zero, tak? Punkt P dwa jest odsunięty od punktu origin, czyli punktu bazowego P jeden o dwa centymetry i pięć centymetrów po wysokości. Tak? Ale to na razie jeszcze zmienimy wysokość na zero, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Tak? W tym momencie widzicie, jak nam się zmienił punkt P jeden. Dobrze. Punkt P trzy jest odsunięty o sześć centymetrów od punktu P dwa. Punkt P trzy jest odsunięty od punktu P cztery o trzydzieści centymetrów na dół. Punkt P pięć jest odsunięty od punktu P cztery osiem centymetrów. Dobra. Co mi jeszcze zostaje w tym momencie? Muszę połączyć moje punkty wykonane, tak? Więc wchodzę sobie na punkt P dwa. Sprawdźmy. Go nie mogę łączyć, tak? A sobie wybierzemy P jeden. Też nie mogę. Nie, niech zostanie origin, tak jak miał był. Proszę. Punkt P trzy, punkt P cztery, punkt P pięć, punkt P sześć jest zależny od punktu takiego. Dobrze. Brakuje mi jednej linii, wybieram ją. Łączę brakujące miejsce, czyli P sześć z P pięć. Dobrze. Wybiorę sobie kształt. Zakoduję go od razu. Obrzeże. Tak. I wskażę. Dobrze. Też w ikonce, gdzie mamy parametry, utworzyłem sobie takie elementy jak strona prawa, czyli jest domyślna jak zawsze w poprzednich filmikach. Wysokość obrzeża będzie miała trzydzieści centymetrów, będzie domyślna. Szerokość obrzeża będzie osiem centymetrów. Wysoko-, wysokość zakotwiczenia będzie pięć i wysokość podsypki. Dobra. Wstawmy wysokość obrzeża do punktów. Tu się nic nie zmienia, też nic. O. Tu musimy wstawić. Tu też nie. Tu też nie. Dobrze, wstawimy wysokość obrzeża. Sprawdźmy, jak to wygląda. Damy na dwadzieścia. Ok, działa. Ale wróćmy z powrotem do trzydziestu centymetrów. Dobrze. Teraz stawmy szerokość obrzeża.
Tak, P jeden się nie zmienia, P dwa też nie, P trzy będzie tak. Szerokość obrzeża minus zero przecinek zero dwa, P cztery nie, P pięć zmienia się na P, na nasz parametr, tak? Sprawdźmy, czy działa. Dajmy sobie sześć centymetrów obrzeża. Działa. dziesięć. Dobra, wróćmy z powrotem do ośmiu. Co jeszcze możemy w tym naszym elemencie zrobić? Spróbujemy dać wy-, wysokość zakotwiczenia, tak? Czyli to będzie nasz punkt P dwa czy P jeden. Dobrze. P dwa. Damy wysokość zakotwiczenia. Kopiujemy parametr. Dobra. I w tym momencie mamy jeszcze wysokość zakotwiczenia naszego obrzeża i możemy teraz sobie zmieniać. O trzy centymetry. Dobrze gra. Ja zostawiam zawsze na pięć centymetrów, żeby pięć centymetrów obrzeża sobie wystawało od gruntu, tak? Czy tam od chodnika. Dobra, wykonaliśmy obrzeże. Tak, żeby się nie zapomnieć, dodam kody. Kod P jeden nie będzie w punkcie P jeden, ale go sobie skopiuję. Punkt P dwa będzie miał kod K J. P trzy nie będzie miał kodu, P cztery też nie, P pięć też nie, P sześć będzie miał kod. Jeszcze punkt P trzy, o którym zapomniałem, będzie miał kod. Sprawdźmy, włączmy sobie kodowanie. Tak jest. Kształt mamy też zakodowany, ale jeszcze musi-, musimy zakodować linię L cztery, L jeden. Dobrze, koduję linię L cztery, szukam jej. L cztery, tak? I koduję. Góra, przecinek, top, przecinek, obrzeże, od skrótu obrzeża. Góra to. Dobrze, kopiuję, <coughs> przepraszam. Kopiuję to teraz do linii L jeden. Tak. Mamy zakodowane. W tym momencie mogę jeszcze wykonać szybko raz, dwa podsypkę. Tak, pierwszy punkt będzie zależny od punktu P pięć i odsunięty po X o dwa centymetry.
Następny punkt P osiem będzie zależny od punktu P cztery. Odsuwamy o dwa centymetry. Następny punkt P dziewięć odsuwamy od punktu P osiem, tak? O pięć centymetrów. Następny punkt P dziewięć odsuwamy od punktu P siedem. Też o pięć centymetrów. Dobrze. Połączmy nasze punkty liniami. P siedem, P osiem, P dziewięć, P dziesięć. Brakuje nam jeszcze jednej linii. Wybieramy ją z geometrii. Dajemy zakotwiczenie. Na samym końcu wybierzmy sobie kształt. Wskażmy. Tak. Zakodujmy kształt. Podsypka. Dobrze. Mamy już wszystkie kody. Ale jeszcze sobie zakodujmy wysokość naszej podsypki. P sześć się nie zmienia, P siedem też nie. P osiem będzie miał parametr wysokości. P dziewięć, czyli P dziesięć też będzie miał parametr wysokości. Sprawdźmy. Zmienimy na trzy centymetry. Dobrze. Może zostawmy na trzy centymetry. Dobrze. Zapiszmy. Tak. Na obrzeże zero jeden albo zero dwa niech będzie to. Tak. Wejdźmy sobie jeszcze w setting. Nazwę mam. Image też sobie już wczytałem. Dobrze, przechodzę do Civila. Dobrze, jestem teraz w Civilu, więc teraz sobie wczytam moje obrzeże. Wchodzę na importuj podzespoły. Wybieram lokalizację. Ja sobie zmieniłem na obrzeże betonowe. Plik o nazwie. Tak. Wybieram i wstawiam. No, w tym momencie mamy wykonane obrzeże. Można na nim śmiało pracować. Pokażę Wam jeszcze właściwości. Tak, strona prawa, wysokość obrzeża, szerokość obrzeża, wysokość zakotwiczenia i wysokość podsypki. Co mogę jeszcze powiedzieć? Na koniec jak zawsze dodam, jeśli Wam się filmik podobał, proszę Was, dawajcie mi kciuki do góry, to na pewno będzie mnie dalej, dalej motywowało, żebym wykonywał następne podzespoły w Civilu. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, cześć.